Aby umożliwić dostawę dźwigów na budowę terminala T3 w Gdańsku dla naszego klienta firmy Baltic Hub, wykonawca robót Budimex oraz DEME Dredging musiały wykonać następujące prace. Rozpoczęliśmy od prac czerpalnych, czyli robót pogłębiarskich oraz budowy sztucznej wyspy. Następnie prowadziliśmy prace kafarowe, obudowę ze ścianek szczelnych oraz ze ściany kombinowanej nabrzeża głównego. Następnie wykonaliśmy wzmocnienia gruntu oraz rozpoczęliśmy pracę na terminalu. Były to belki podkontenerowe, belki podsuwnicowe, sieci na terminalu w postaci sieci teletechnicznych, sieci elektrycznych, branży sanitarnej i wodociągowej. Dodatkowo wykonaliśmy wyposażenie nabrzeża głównego w postaci odbojnic i pachołów. Aktualnie wykonaliśmy trzeci kamień milowy, dzięki któremu nasz klient mógł dostarczyć dźwigi STS na budowę.
W chwili obecnej na nabrzeżu głównym naszego terminala trwa rozładunek suwnic STS. To wielkie konstrukcje, które mierzą ponad 96 metrów i ważą ponad 2000 ton każda. Ich podróż z Chin zajęła ponad 2 miesiące. Podróżowały drogą morską. Zaawansowanie prac na budowie to w chwili obecnej około 70%. Planowane oddanie całej inwestycji to koniec września 2025 roku. Prowadzimy obecnie również prace żelbetowe w południowej części terminala. Są one związane z wykonywaniem belek, po których będą się poruszały suwnice placowe, a także w trybie 24-godzinnym wykonujemy nawierzchnie betonowe. Całkowita powierzchnia powstającego terminala to 36 hektarów. W realizację inwestycji ze strony naszej, czyli konsorcjum Budimex DEME Dredging, zaangażowane jest przeszło pół tysiąca osób.